Serwus?
Serwus.
Serwus. Siadajcie. Sytuacja robi się coraz bardziej napięta. Radzieckie czołgi już podchodzą pod granice Warszawy, w związku z czym musimy ogłosić pełną mobilizację. W może nadejść w każdej chwili. W związku z tym potrzebujemy zorganizować harcerski szpital polowy.
To zadanie dla mnie i mojego oddziału.
Potrzebujemy harcerskiej poczty polowej.
Ja się tym zajmę.
Potrzebujemy przygotować materiały propagandowe.
Ja biorę dziesięciu zawiszaków i damy radę.
Bardzo ważny jest dla nas magazyn broni.
Ja i moje grupy szturmowe zajmiemy się tym.
Pamiętajcie również o naszym haśle. Dziś, jutro, pojutrze.
Przyniosłem więcej kartek.
Daj mi je. Są nam potrzebne.
Dziewczyny, gdzie jest czerwony materiał? Jest tam, leży obok Zuzi.
Dziewczyny, mamy mało czasu. Bierzmy się do roboty.
Ile mamy plakatów? Nadal jest ich za mało.
Marcel, trzymaj!
Podobno na ulicy Świętokrzyskiej pojmano Chudego i Bolka.
Tak, rano słyszałem strzały z tej ulicy.
Trzeba uważać i być czujnym.
Mam przesyłkę. Nie jest dobrze. Potrzebujemy waszej pomocy.
Dziękuję. Musimy przygotować szpital. Za dwa dni po wybuchnie powstanie. Potrzebujemy więcej opatrunków i miejsc dla rannych.
Musimy zrobić wszystko z siebie. Jestem zaszczycona, że mogę pomagać ojczyźnie, ale boję się.
Każdy z nas się boi, ale najważniejsze dla nas jest dobro ojczyzny.
Przynieśliśmy dodatkowe łóżka dla rannych.
Postaramy się dostarczyć jeszcze szafkę na bandaże i opatrunki.
Dziękuję wam. Każda ilość łóżek nam się przyda.
Sanitariusz! Sanitariusz!
Przyprowadziliśmy ranną koleżankę. Potrzebuje pomocy.
Bardzo boli mnie noga.
Połóż się. Już ci pomagamy. Wszystko będzie dobrze.
Dziewczyny, przygotujcie opatrunki.
Czy możesz wrzucić to do Żoliborza?
Tak.
Czuwaj, przepraszam za spóźnienie, ale Niemcy mnie gonili. Chcieli mnie aresztować, ponieważ zapomniałam dokumentów, ale udało mi się uciec, stąd moje, stąd mój wygląd.
Dobrze, że nic ci nie jest i jesteś z nami, ale na przyszłość pamiętaj o dokumentach i żebyś na siebie uważała.
Odpocznij sobie teraz, a tymczasem Kasia, pójdziesz na Ochotę.
Już idę.
Monika, ty pójdziesz na Czerniaków.
Tak jest.
Figi, ty na Wolę.
Już idę.
Za to ja pójdę na Śródmieście, a ty, jak odpoczniesz, Róża, to pójdziesz na Żoliborz.
Dobrze, a kiedy mamy się spotkać?
Wychodzimy zaraz, a spotykamy się o dziesiątej tutaj.
Nie ma Zofii.
E, może jeszcze nie wróciła.
Oby nie stało się najgorsze.
Halo? Poczta Warszawska. Co się stało? Dobrze, dziękuję za informację. Zofia nie żyje.
Co?
Co?
Ale jak to możliwe?
Postrzelili ją Niemcy.
Dobra, idziemy do pracy. Musimy skończyć przed godziną W.
Gdzie położycie opatrunki?
Prób, połóż je pod y, chlebakami na dolnej półce w pierwszym rzędzie.
Tak jest.
A, i przygotuj jeden pakiet dla sanitariuszek. Przyjdą po niego później.
Tak jest.
Stać, kto idzie?
Drużyna zbrojeniowa. Hasło Okoń. Wprowadź do dowódcy. Czuwaj.
Czuwaj.
Melduję drużynę zbrojeniową. Oto rozkaz.
Czyli rozumiem, że przegląd i czyszczenie broni.
Tak jest.
Dobrze, warta?
Zapraszam. To cały nasz sprzęt, głównie broń krótka, w takich warunkach, jak się tylko da, trzymana. Wszystko, co mamy. dziesięć sztuk.
Dobrze, wszystko w porządku. Zaczynamy czyszczenie.
A tymczasem ja. Rozkazy dowództwa.
Czuwaj.
Czuwaj.
Melduję sanitariuszki batalionu Zośka. Przyszliśmy po wymienione rzeczy.
Dobrze, jeden pakiet macie gotowy, resztę leków musicie dobrać same z magazynu.
Podać ci bandaże?
Czuwaj!
Tak, tak. Szybko pakujcie się.
Dobrze.
Czuwaj.
Czuwaj. Panowie, kończymy. Mamy zmianę planów. Zabieramy cały broń, całą broń, likwidujemy arsenał i idziemy na miasto. Wszystko przekażemy grupom szturmowym. Wygląda na to, że zbliża się W.
Czuwaj! Czuwaj! Basia, wyjmij książki ze skrytki. Kto dzisiaj stoi na czatach?
Janek, dzisiaj twoja kolej.
Adam Mickiewicz, Reduta Ordona, powielanie adiutanta. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście armat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi. Prosto, długo, daleko, jako morza brzegi.
Uwaga, ktoś idzie! Przestraszyłyście nas.
Coś się stało?
Mamy ważną wiadomość.
Dostałyśmy rozkaz. Wyznaczono godzinę W. Rozpoczynamy powstanie.
Zaczynamy. Całość baczność. Spocznij. W lewo. Zwrot. Za mną naprzód. Marsz.
Do zobaczenia za dwa dni!
Powodzenia!
Straszny ból i straszny krzyk, życie utracono, zginął tak jak wielu z nich. Za swą wolność utraconą miał na piersi szary krzyż. I zaledwie dziesięć lat był harcerzem tak jak my. I tak samo kochał świat. Dziś szybuje pośród chmur, tak jak ptaki na wolności, poszukuje w świecie tym ciepła, dobra i miłości. Dziś szybuje pośród chmur, tak jak ptaki na wolności, poszukuje w świecie tym ciepła, dobra i miłości.